Cześć! W tym pierwszym odcinku opowiem Ci, jak zaczęła się moja przygoda, <laughs> tak to nazwijmy, przygoda ze schizofrenią. W jaki sposób pojawiły się pierwsze objawy, jak u mnie to zdiagnozowano, jakie leki brałem, jakie były ogólnie pierwsze miesiące choroby. Wszystko zaczęło się we wrześniu 2020 roku. Byłem wtedy świeżym absolwentem technikum na kierunku informatycznym i miała się zacząć moja nowa przygoda w życiu, czyli studiowanie. I pamiętam, że wtedy z kolegą, takim z technikum, takim najlepszym z technikum, pojechałem do Opola po legitymację studencką. No i gdy byliśmy w czasie podróży w pociągu, nagle usłyszałem, że ktoś wymawiał moje nazwisko i powiedział, że trzeba go zabić. Ja byłem wtedy bardzo zdziwiony, bo nigdy nie miałem z takim czymś do czynienia. Pierwszy raz coś takiego usłyszałem w życiu, więc rozglądam się po pociągu, nikt na mnie nie patrzy, więc tak sobie pomyślałem, że raczej mi się przesłyszało, ale strach jednak pojawił się, więc byłem trochę ostrożny i w dalszym ciągu podczas podróży rozglądałem się po pociągu, czy na pewno ktoś nie lata z nożem i nie chce mi poderżnąć gardła. Przez najbliższe tygodnie miałem trochę więcej spokoju, nie pojawiły się kolejne objawy. Kolejne objawy pojawiły się dopiero 2 miesiące później, na początku listopada, gdy już byłem w Opolu, tam mieliśmy kupione mieszkanie, mimo że była pandemia, to jednak zapowiadała się nauka stacjonarna, no ale ostatecznie była zdalna, więc w Opolu siedzieliśmy tylko przez kilka dni. Właśnie z tym kolegą, z którym jechałem w pociągu, wynajęliśmy pokój dwuosobowy. No i tam był miło spędzony czas, bo świętowaliśmy właśnie nasze pierwsze dni studenckiego życia. Więc trochę piliśmy alkoholu, chipsy, muzyka, no taka kameralna impreza. No i po tej imprezie, jak już właściwie było po zajęciach i było wiadomo, że będzie zdalnie, To mój kolega właśnie pojechał do domu, a ja w Opolu zostałem. No i właśnie to mieszkanie ogólnie, w którym mieszkaliśmy, było trochę moim zdaniem podejrzane. Z tego względu, że niby tam nie było żadnych lokatorów, a były inne pokoje. I ja miałem wrażenie, że ci lokatorzy w tych pokojach jednak są, tylko że po prostu jakby siedzą cicho i powiedzmy się ukrywają. Takie były moje podejrzenia. No i postanowiłem właśnie nagrać dyktafonem w telefonie, czy w trakcie, gdy pójdę spać, to była właściwie drzemka, bo to nie była noc, to była gdzieś godzina 16-17, czy ktoś nie chodzi po mieszkaniu. No i poszedłem spać, dyktafon zostawiłem włączony w telefonie. No i w trakcie, gdy spałem, nagle się przebudziłem, patrzę, a ktoś wchodzi do mojego pokoju. Taki niski facet z brodą. I tak się przebudziłem i powiedziałem tam w stronę drzwi, czy ktoś tam jest, czy ktoś pukał, ale nikt nie odpowiadał. To były właśnie moje pierwsze halucynacje wzrokowe po przebudzeniu. No i potem znowu zasnąłem. Spałem gdzieś około pół godziny. No i obudziłem się i wyłączyłem dyktafon. I postanowiłem, że gdy wrócę do domu, przesłucham te całe nagranie w o wiele głośniejszej wersji, w sensie, żeby to podgłośnić i odszumić. No i tak właśnie zrobiłem, że wieczorem pojechałem pociągiem do domu. No i przez cały wieczór, gdy wróciłem, nasłuchiwałem te nagranie, odszumiłem, podgłośniłem i starałem się wysłuchiwać, co właściwie działo się w trakcie, gdy spałem. No i odsłuchując tego nagrania, zauważyłem kilka takich rzeczy, które by potwierdzały moją teorię, że tak naprawdę tam są osoby, ale po prostu nie dają znaku życia. Bowiem w tym nagraniu było coś takiego, że w pewnym momencie był taki dziwny dźwięk, taki kosmiczny, jakby ktoś użył jakiegoś teleportu, jakby ktoś się teleportował do mojego pokoju. I potem usłyszałem taki głos w tym nagraniu, jakby ktoś po cichu powiedział: ty, on nas nagrywa.
No i nie powiem, że miałem wtedy wątpliwości co do tego, czy faktycznie tak głos w tym nagraniu mówił. Więc kilka razy to odsłuchałem, no ale faktycznie cały czas w tym samym miejscu było słychać to samo. No i mijały godziny, a ja ciągle siedziałem przy tym nagraniu do późnej nocy i cały czas nasłuchiwałem, co tam ciekawego dyktafon nagrał. No ale faktycznie zbyt długo to słuchałem. Potem ostatecznie zostawiłem to nagranie i poszedłem się myć i poszedłem spać. No i następnego dnia się obudziłem i nagle słyszę głosy. Po prostu z głowy. Budzę się i nagle słyszę obrażające mnie głosy. I wydawało mi się to mega dziwne i mega niepokojące, bo te głosy notorycznie mnie obrażały i groziły, że mnie zabiją, jeżeli nie usunę tego nagrania. Więc ja zaniepokojony wtedy, jeszcze nie będąc w pewności, że to jest tylko w mojej głowie, usunąłem to nagranie faktycznie i już nigdy go nie odsłuchałem i tego projektu nie otwierałem. Po prostu usunąłem, wyczyściłem kosz dla pewności, żeby mnie nigdy nie kusiło, żeby do tego wracać. I przez następne dni słyszałem ciągle obrażające mnie głosy. Powiedziałem o tym rodzicom, bo wtedy właśnie jeszcze mieszkałem z rodzicami. I powiedziałem, że coś jest ze mną nie tak, bo słyszę głosy w głowie, które notorycznie mnie obrażają. No i wtedy postanowiliśmy jak najszybciej skonsultować się z psychiatrą. Znaleźliśmy taką starszą kobietę, psychiatrę, gdzie była wtedy rozmowa telefoniczna, no bo to były czasy pandemii, więc nie spotkałem się z nią osobiście, tylko rozmawiałem z nią przez telefon. No i powiedziałem, że mam takie głosy, które mnie obrażają i tak dalej. I dlatego ta pani przypisała mi taki lek, Olzapin się nazywał. Jak się potem okazało, ten Olzapin bardzo źle wpłynął na ogólnie moje ciało, ponieważ przez kolejne 3 miesiące zgrubłem, wyobraźcie sobie, 15 kilogramów.
Właśnie przez ten lek, który zwiększał jednocześnie mój metabolizm, zmniejszał mój metabolizm i zwiększał apetyt. I to tak zwiększa apetyt, że po prostu nie podjadając strasznie się męczyłem. I po prostu tyle podjadałem, tyle jadłem, że po prostu tak właśnie zgrubłem. 15 kg w ciągu 3 miesięcy. Potem znalazłem takiego młodszego psychiatrę, mężczyznę, z którym widziałem się już osobiście w gabinecie. I on mi wtedy uświadomił, że muszę uważać na dietę, że po tych tabletkach bardzo się grubnie. No i ten psychiatra zmienił mi wtedy te leki. Brałem wtedy takie dwa różne leki, Rispolept i Kwetaplex, jakby ktoś był ciekawy. No i po tych tabletkach już przestałem grubnąć. Ważyłem wtedy 85 kg i przez następne miesiące nawet zacząłem się odchudzać i nawet schudłem 3 kg. Natomiast potem znowu przytyłem przez kolejne miesiące. Kiedyś brałem Rispolept, a potem zamieniłem go na Risperon. I te dwie leki mają ten sam dokładnie składnik, a różnie na mnie działały. Ponieważ ten Rispolept, ten lek, który brałem wcześniej, on mnie bardziej usypiał. Natomiast ten lek, który potem zamieniłem go na inny, czyli na Risperon, to on mnie nie usypiał. No ale co dalej z tymi studiami? Bo właśnie studiowałem wtedy informatykę i ostatecznie przerwałem te studia w styczniu, ponieważ po prostu nie dawałem rady. Byłem bardzo zmęczony, śpiący, spałem przez kilkanaście godzin dziennie i nie umiałem zdawać zaliczeń różnych kartkówek. Miałem kartkówkę z fizyki, podchodziłem do niej kilkukrotnie i po prostu nie dawałem rady zdać tej kartkówki. Więc ostatecznie po konsultacji z moimi rodzicami uznaliśmy, że najlepiej będzie, jak przerwę te studia, no bo po prostu to było dla mnie dodatkowe obciążenie psychiczne, jak i fizyczne. Więc przez najbliższe miesiące potem odpoczywałem, nie pracowałem, nie studiowałem, ale w ten czas przyzwyczajałem się przynajmniej do leków, więc fajnie, że miałem taką możliwość, że miałem rodziców, którzy byli dla mnie wsparciem i też pozwolili mi na to, żebym po prostu odpoczywał. I też fajnie, że udało się te leki ustawić poprzez psychiatrę prywatnie, poprzez psychiatrów, z którymi się widziałem prywatnie. Nie wylądowałem wtedy na oddziale zamkniętym, więc to był wielki sukces, bo większość ludzi w takim kryzysie psychicznym wyląduje wtedy na oddziale zamkniętym. I do tej pory, po 5 latach od choroby, nie wylądowałem na oddziale zamkniętym, jedynie byłem na oddziale otwartym przez 3 miesiące. Natomiast było blisko kilkukrotnie, żebym wylądował na oddziale zamkniętym. Raz była taka sytuacja po prostu, że nie dawałem rady, płakałem jako dorosły facet i no powstrzymaliśmy się wtedy od zadzwonienia na pogotowie. I jakoś wytrzymałem ten trudny okres. Nic sobie wtedy nie zrobiłem, ale po prostu musiałem przeczekać ten trudny okres i wtedy aż te leki będą w pełni działały. Po prostu dostałem takiego pewnego rodzaju atak schizofreniczny, więc to mniej więcej było gdzieś na drugim roku choroby, 2022 mniej więcej. No i tak wyglądały te początki mojej choroby. Jeżeli jesteś dalej zainteresowany innymi odcinkami, gdzie omawiam poszczególne etapy mojej choroby, bo też tak będę robił, to zapraszam. A jeżeli przeżyliście podobną historię albo jesteście w takim pierwszym etapie, że dopiero zachorowaliście i szukacie wsparcia, to udajcie się albo na oddział zamknięty psychiatryczny, żeby tam wam ustawili leki, albo spróbujcie z psychiatrą prywatnie, tak jak ja to zrobiłem. Może wam się uda w ten sposób też podleczyć tę chorobę, tak jak ja miałem po prostu szczęście i duże wsparcie, że udało mi się ominąć ten oddział zamknięty. Więc to tyle, co chciałem w tym odcinku powiedzieć. Trzymajcie się.